Otworzyć drzwi, panie kierowco, szybę.
Proszę? Z policji. Cóż tu policja ode mnie chce?
Dzień dobry, panie kierowca. Różyrowy Bielsko-Biała, sierżant Lesiak.
Dzień dobry.
W związku z czym pan się tu zatrzymał?
A co to pana obchodzi?
Proszę?
Co to pana obchodzi?
W tym miejscu nie można się zatrzymywać.
A czemu nie można? Teren prywatny.
Proszę?
Teren prywatny.
Tam jest znak drogowy, proszę pana.
Tak? A to jest teren prywatny.
Proszę?
To jest teren prywatny, proszę pana.
A to jest pana teren?
Nie obchodzi to pana. Teren prywatny jest po prostu. Właśnie sobie dzierżawię ten teren i nagrywam was po prostu, dlaczego stoicie na dzierżawionym terenie po prostu. I wystosuję pismo po prostu do Bielska, dlaczego panowie stoicie na wydzierżawionym, prywatnym do cholery jasnej terenie.
Rozumiem.
Czy panu ktoś udzielił, żeby stać na prywatnym terenie, czy nie?
Pana, irytacja.
Nie, ja się ja się, no bo ja się, bo ja się pytam, szanowny panie, czy ja panu jeżdżę po prywatnym terenie?
Proszę nie irytować, dobrze?
To jest prywatny, dzierżawiony teren.
Proszę powiedzieć, gdzie to pisze?
Proszę pana, nie musi nigdzie pisać.
Pisze.
Nie, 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 proszę pana. U pana również nie pisze po prostu na działce, jak pan ma otwartą bramę, że to jest teren prywatny, a nikt panu tam nie wjeżdża. Rozumie pan?
Dziękuję.
To dlaczego? To proszę stąd odjechać po prostu, bo to jest prywatny teren, dzierżawiony. I to natychmiast. Won!